No, hejka, hejka, kochani, witam Was ponownie po tygodniowej przerwie.
Dzisiaj, jakby to powiedzieć, taki długi weekend jest. Dzisiaj jest drugi dzień długiego weekendu. Więc postanowiłem nie wyjeżdżać tym razem gdzieś poza Bydgoszcz, a łowić właśnie w centrum Bydgoszczy. Tak, tak, kochani, dzisiaj jestem ponownie nad Balatonem. Sprawdzimy tutaj, co tutaj będzie. Nie wiem, dawno nie byłem na tej wodzie. Mam nadzieję, że coś się uda złapać. Dzisiaj będę poławał batem, piątką, więc także bliziutko, niedaleko. A jakie rybki? Na pewno chipsy będą, na pewno, kochani, chipsy będą. Mam nadzieję, że i w mieście można również dobrze połowić. Dobrze, kochani, ja już się tu to wszystko elegancko rozłożyłem. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. Hejka!
Dobrze, moi kochani. <clears throat> Już wszystko porobione. Spławik w wodzie. Zaczynam dzisiaj od kukurydzy. No to jak wszystko zrobione, to napijemy się kawki. Muszę wam powiedzieć, kochani, że dzisiaj jest cieniutko. Zdradzę wam, że byłem wczoraj właśnie tutaj, w tym miejscu. No i powiem wam, że nałapałem płotek leszczyków. Te leszczyki takie fajne, do pół kilo. Parę większych płotek. A dzisiaj dwie płoteczki i z tego mi jedna z ręki uciekła. Rozkładając siatkę, dwa jazgarze i dwa okonie. Na kukurydzę tylko ta jedna płoteczka, co uciekła, ale jeszcze na rubisa. Widać, rybka ładnie żeruje. Może jak włączą fontanny, się coś ruszy. Nic, łowimy dalej.
No, moi kochani, teraz mam taki moment, że 3-4 płotki wyjąłem i ponownie jest spokój. Pewnie jakieś statko przypłynęło. Zresztą zobaczcie sami.
No dobra, moi kochani, ja już będę powoli kończył. Co prawda teraz właśnie chyba płotka <laughs> ładnie weszła, ładnie zaczęła brać, no ale nic, pora się zwijać, już moja godzina. Powiem tak, no oczekiwałem po dzisiejszym dniu trochę więcej, tym bardziej, że byłem wczoraj, jakby powiedzieć, sprawdzić te łowisko, sprawdzić te miejsce i przez 4 godziny miałem fajny wynik, fajny wynik. Zobaczcie, jaki miałem wynik, jakie rybki. A dzisiaj co? No dzisiaj dopóki fontanna nie zaczęła chodzić, to fatalnie to wyglądało. Ja zgarzę płotki, dwie okonki, dopiero po uruchomieniu fontanny coś tam zaczęło powoli, powoli się dziać. Ale w każdym bądź razie na pusto nie wracam. Także kochani, miło spędziłem dzień. Troszkę tam nałapałem, akumulatory naładowałem. Najważniejsze. Dobrze, ja już powoli sprzątam ten Majdan i widzimy się na ważeniu. Hejka. No dobrze, kochani, teraz nadeszła ta wiekopomna chwila i zważymy mój dzisiejszy połów. Proszę. 1,5 kilo. A to dzisiaj taki ładny bonusik. Piękny, nie? Zaraz mi życzenia spełni. Dobrze, kochani, to by było dzisiaj na tyle. Zapraszam Was za tydzień. A gdzie? Niespodzianka. Hejka!